Cześć widzowie! Black Adam jest potężnym przeciwnikiem Shazama i w zasadzie jego mroczną i równie potężną wersją. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie jego potęgę. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Adam był niewolnikiem w Kahndaq, gdzie prawie cała jego rodzina została zabita przez dyktatorów, ale ostatecznie spotkał Shazama, który dał moc jego siostrzeńcowi, który przekazał ją również Adamowi, w czego wyniku Adam pokonał dyktatorów i siedem grzechów, po czym zwrócił się przeciwko Radzie i zabił prawie każdego, ponieważ Shazamowi udało się go pokonać i uwięzić na całe tysiąclecia, w czego wyniku wydostał się dopiero we współczesnych czasach, gdzie musiał walczyć z nowym Shazamem. Po swoim powrocie Adam nie był już zasilany przez oryginalnego Shazama, bo zamiast tego czerpał moce od sześciu egipskich bogów Shu, Horusa, Amona, Zehati, Atona i Mehen, z czego wytrzymałość zawdzięcza Shu, co zapewnia mu przeżycie po prawie każdych obrażeniach, z racji na to, że posiada dosłownie obronę Boga, dzięki czemu może walczyć tysiące godzin bez zmęczenia, a mówiąc prościej, ma nieograniczoną wytrzymałość. Black Adam jest w pełni samowystarczalny, mogąc przetrwać bez jedzenia, picia czy tlenu oraz jest niesamowicie szybki dzięki Horusowi, mając hiperprędkość i mówi się, że może poruszać się z prędkością szybszą od światła, co pozwala mu też latać, z racji, że może oprzeć się grawitacji i innym czynnikom, przez które mógłby walczyć tylko na Ziemi. Black Adam ma również wielką zwinność, równowagę i koordynację, mogąc unikać chyba wszystkich ataków, z kolei siłę zaadaptował od Amona, mając niewyobrażalną siłę fizyczną, dzięki której może rozbijać góry, miażdżyć czołgi czy zadawać duże obrażenia istotom tak potężnym jak Ultraman i mówi się, że fizycznie jest silniejszy od Supermana, ponieważ ziemscy bogowie byli silniejsi od nawet Kryptończyków zasilanych żółtym słońcem. Black Adam ma wielką, niezgłębioną mądrość po bogu nauki Zehati, ma wzmocnione zmysły, a samą magiczną moc posiadł od boga Atona, co dało mu moc elektrokinezy, posiadając moce błyskawicy, dzięki czemu jest w stanie strzelać piorunami. Taka błyskawica może zadać obrażenia Wonder Woman, a trzymając kogoś jednocześnie używając błyskawicy powodował rozsypanie się osoby pod wpływem mocy, ale to nie koniec, z racji, że ma psychikę wężowego boga Mehena, w czego wyniku Adam niczego się nie boi, co w połączeniu z ogromną wiedzą sprawia, że Adam raczej nie może zostać zmanipulowany i nie można wywrzeć na nim presji. Black Adam posiada bardzo szybką regenerację, mogąc wyleczyć złamaną szczękę w kilka godzin, przy czym jego kości są niezwykle twarde i co więcej we wzmocnionej formie nie starzeje się, będąc tak naprawdę nieśmiertelnym, jak i również może rzucać zaklęcia, na przykład użył krwi magicznej istoty, żeby dowiedzieć się, gdzie w magicznych krainach znajduje się Shazam, co mówi nam, że nie da się przed nim uciec. Adam jest doskonałym wojownikiem mającym 1000 lat doświadczenia, ponieważ wygrał walkę 1 na 1 ze swoim mistrzem oraz samodzielnie walczył z inwazją obcych, którzy chcieli opanować świat i pokonał ich, a także był wystarczająco onieśmielający, że nawet kiedy nic nie robił, jego wrogowie się poddawali albo uciekali, więc mógł wygrać bitwę nawet nie używając swoich mocy. Podsumowując, Black Adam jest bohaterem, który przeszedł na złą stronę, mającym moc sześciu egipskich bogów, co mówi, że niedługo będzie jedną z najsilniejszych postaci w filmach DC.
A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film, jak i z kim chcielibyście zobaczyć starcie Black Adama. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!